Hej, z tej strony Łukasz Skałba, komorkomania.pl. Jesteśmy na polskiej premierze smartfona Lenovo Moto G czwartej generacji i wersji Plus. Wygląda ten smartfon moim zdaniem trochę ładniej niż na renderach, bo prawdę mówiąc ten przycisk, czytnik linii papilarnych, który wcale nie jest przyciskiem, a jest nieklikalny po prostu, służy tylko za odczytywanie odcisku palca, ten przycisk wygląda dużo lepiej niż na renderach. Chociaż ten mikrofon, nie wiem, czy widać to na filmie, ten mikrofon po lewej jego stronie trochę to wszystko szpeci i nie wygląda zbyt dobrze. Ale sam przycisk jest całkiem estetyczny i całkiem, całkiem ładnie to pasuje. Tylna obudowa jest wykonana z tworzywa sztucznego, które ma lekką fakturę, co powoduje, że smartfon nie ślizga się aż tak bardzo. Jednakże troszkę zbiera odciski palców, ale oczywiście nieporównywalnie mniej od konstrukcji jakichś szklanych na przykład. Telefon jest też dosyć cienki i sprawia, szczerze mówiąc, wrażenie lekkiego. Mimo 5,5-calowego wyświetlacza, naprawdę design zaliczyłbym na plus. Mimo że na przykład te ramki boczne, które wyglądają na metalowe, no oczywiście to czuć, że to jest po prostu polakierowany plastik. Co do ekranu, to ma on rozdzielczość Full HD i przekątną 5,5 cala, co jest dosyć sporym skokiem, bo Moto G trzeciej generacji miała ekran o pół cala mniejszy i o dużo niższej rozdzielczości, 720p. I powiem tyle, kolory są ładnie nasycone, jest bardzo jasny, przynajmniej takie jest moje pierwsze wrażenie. No i na razie nie wiem, do czego się mógłbym przyczepić co do tego ekranu. Jest po prostu dobry. Jak wiadomo, jest to czysty Android, Android 6.0 Marshmallow. No i co, wszystko działa tu super płynnie, bo no wiadomo, nie ma żadnej nakładki, która mogłaby spowalniać system, także to jest oczywiście to, co znamy z poprzedniej generacji Moto G. Ale jednak co do procesora. Procesor zastosowany to Snapdragon 617, który jest jednostką ośmiordzeniową, 64-bitową. Są to rdzenie Cortex A53 taktowane zegarem 1,5 GHz. No i myślę, że to wystarczy dla smartfona z czystym Androidem aż nadto. Aparaty to jest coś, co Lenovo mocno promuje. Model zwykły Lenovo Moto G4 ma aparat 13-megapikselowy, a Lenovo Moto G4 Plus ma natomiast matrycę 16-pikselową z większymi pikselami o rozmiarze 1,3 mikrona. I dodatkowo ma hybrydowy system autofokus, który opiera się i na laserowym autofokusie, i na detekcji fazy. To jest największa różnica między zwykłym G4 a G4 Plus.
Jeszcze jest jedna różnica dosyć znacząca, a mianowicie właśnie czytnik linii papilarnych. Po prostu model bez plusa w nazwie nie posiada czytnika. I to by było chyba na razie na tyle. Z rzeczy, które mnie wkurzają subiektywnie, to jest to, że ten przycisk nie jest przyciskiem, tylko i tak mamy tutaj przyciski ekranowe, więc na przykład jak chcę wyjść z internetu, to nie mogę kliknąć tego, tylko muszę klikać na ekranie. No to już taki jestem, że mnie takie rzeczy drażnią. Ale tak ogólnie to wygląda na to, że jest to całkiem ciekawy średniak. No właśnie, i tu przechodzimy do sedna. Według wszystkich jest to średniak, a według Lenovo jest to produkt premium. Oni mówili na prezentacji tak, jak to by był w ogóle flagowiec. No zresztą wycenili go trochę, trochę powyżej klasy średniej, bo cena za model Plus zaczyna się od 1400 zł za 2 GB pamięci RAM i 32, nie, i 16 GB dysku twardego. Także to jest dużo, wszyscy spodziewali się mniej. Natomiast cena gorsza, bez plusa w nazwie, to cena 1200 zł, też za taką wersję pamięciową. To są najtańsze wersje cenowe. Także no coś trochę tutaj poszło nie tak, bo to jest jednak średniak, typowy średniak, udany, ale jednak średniak, ale Lenovo próbuje nam wmówić coś innego i sugeruje to nie tylko mówiąc, ale także wyceniając tego smartfona. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.